Halo, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Szymuz. A to kolejny odcinek z serii Zagrajmy Włatcy Móch Śnieżna Rozwałka. <clears throat> Cóż, zawody. Trzeci etap i lecimy. Bez zbędnego gadania. Nagram sobie troszkę odcinków na zapas, jeden po drugim, żeby potem wiadomo mieć z czego wrzucać, ponieważ ostatnimi czasy... Czekajcie, czekajcie. No dobra, mogę. No i nagrywam trochę na zapas, bo jak wiadomo, nie zawsze jest czas, żeby móc sobie nagrać odcinek, ponieważ jak wiadomo, no nie zawsze mam tego czasu na tyle. Dlatego postanowiłem, że oczywiście weźmiemy sobie, nagramy na zapas, to znaczy ja w sumie nagram i to tak będzie już na tylko na wrzucenie. Też sobie obrobię to jeszcze dzisiaj. O kurde. I będzie po prostu, na zaś. A teraz musimy się skupić, bo naprawdę chłop, co tu bije, to jest masakra. Okej, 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 do góry. Dla tego chłopka. Nie no, jest naprawdę kosmos. Nie znam jakiejś głębszej taktyki na to, żeby jakoś te kule tutaj omijać. Bo oni naprawdę tak randomowo strzelają. No ale dobra, coś się tam udaje. Mamy nową broń. Trzeba doładować do niej śnieg, okej. W ogóle możemy przytrzymać shift i bardzo fajnie szybko to zbiera. Ja się męczę z naciskaniem jakimś. Okej, mamy lepszą broń. Tutaj Angela, widzę, wyskoczyła. No. W takim stroju, no dworze nieciekawie. Może być zimno zdecydowanie. Okej, śnieżek doładować. Nie zapomnieć i jedziemy dalej. Jedziemy dur. Okej, za blisko do nich nie można podchodzić, bo wtedy bardzo, bardzo, bardzo źle, bardzo dobrze nas biją i bardzo dużo życia nam ucieka. Mhm. Dobra. Co, mamy pół życia, nawet nie jesteśmy w połowie. Ale okej, jest coś. O! O, tak mi się uda go zeszczelić? Pewnie, że mi się uda. Ale schował się! Ale spryciol! No nie. Jeszcze zeskoczył teraz na dół. Dobra, mamy trochę takiego parkura, zręcznościówki. Jadymy. Dobra, jest żyćko. Oj, to nam troszkę nawet podniosło ten stan życia. Dobra, dawaj go. O nie, doładować śnieg. Ale bym się wtopił, gdybym tam skoczył. Dobra, hop. No już, już. Dobra, jednego mniej. Teraz tą głupią pindę załatwić.
Dobra. Doładować śnieżek, bo troszkę nam go tutaj ubyło. Jedziemy z Zajkowskim. On akurat jest taki dość prosty do bucha. O kurde. Dobra, Zajkowskiego udało nam się szmernąć tam, ale <clears throat> mamy też tu innych przeciwników. Ale miszczunio ze mnie. I tak tyle, co minę się tych dziur. Dziur, kurwa, kul. To i tak pozdro. 600 dla mnie. Dobra. Teraz tak, tego fariata do góry. Okej. Nawet poszło. No i na tego nam, na tą pierdołę brakło. Ale chyba go pokonałem, tak mi się wydaje, tam za ścianą. Już jak się cofłem, a zaraz zobaczymy. Tak, jeszcze ostatnimi kulami, pociskami gdzieś go tam. Właściwie to nie kulami, tylko jakimiś śnieżkami. Cóż, zwał jak zwał. Spróbujmy może dołem tam sobie podejść. W ogóle kiedy dostaniemy jakieś nowe bronie, bo to już troszkę tych etapów, jakby nie patrzeć, zrobiliśmy, a nowych broni nie widać. Tylko dwie. Dobra. Tą pierdołę na dole, żeby nas tu nie denerwowała. O, tam do góry już widzicie, nie możemy się strzelać z nią w jednej linii, bo ona naprawdę wali tymi pociskami. Tu widzę żyćko trochę do góry. To się musimy cofnąć, bo nie? Łe, jeszcze nas trafiła. Jedno ze śnieżek. Okej. Zebrane żyćko. Nie wiem, tu ich trafiam? Coś tam ich trafiam. No. A widzieliście jaki piękny unik? Teraz dołem, dobrze. Zbieram śniegu. Ojeju, ile ich tu jest. Ja pierdziu, to jest idealne stwierdzenie do owej sytuacji. Tam z trzy one były? Jak ja mam je dziabnąć? To jeszcze ten doktorek. Czy jaką tam? Dobra, zajkoś. Leżysz. Leżysz, kwiczysz. Naprawdę nie dostaniemy żadnej nowej <clears throat> broni. Troszkę już tego etapu jest za nami. To już jest czwarty zresztą etap. I od czterech etapów nie dostaliśmy żadnej nowej broni. Porażka. Porażka. Jak my w tą grę mamy w ogóle grać? Jak tu się robi coraz ciężej?
Ojejejej, ale teraz mnie zaatakował. Dobra. Uff, jedziemy dalej. Jest, powiem wam, tak dość ciężko i te etapy nie przechodzi się tak gładko jak w tych magicznych wojownikach. Bo fakt faktem tutaj postaci bardzo dużo do nas strzelają. Trzeba robić bardzo dużo uników. Kurwa, kto do mnie wali? Nie widziałem go. No i jest ciężko po prostu. A tu ona do nas spruje ze skałki. Kurde, tam do góry się nie da wejść. Wygląda jakby się dało. No dobra, nie da się, to się nie da. Na marne nie będziemy próbować. Coś się tam trafiliśmy. Raz na jakiś czas. Ona też robi uniki. A my w ogóle możemy robić unik na dół, tylko strzałką. Dobra. Ło kurde. Teraz to uniki idealne były robione. Okej. Co dalej tam nie mogę wskoczyć? Ciekawe, czy to jest jakaś zależność od postaci po prostu zależy. Inną postacią można byłoby tam skoczyć? Coś tam jest? Może nie? Okej. Idealnie. Doładujemy śnieżek. Lecimy. O, już nie zostało nam dużo. Wydaje mi się, że powinno nam się udać to zrobić. O, chyba że nas tak będą tu atakować, to nie wiem. Jejku, jak one atakują. Coś tam oberwała, bo słyszałem. Ale ten tutaj jeszcze próbował na koniec nas zaskoczyć. No mamy... Mamy naprawdę mało życia teraz. Trzeba uważać na tym etapie, bo no pod końcem gry to w ogóle nie chciałbym się skuć. W ogóle nic miłego. Okej, jest żyćko. Trochę się na nie postępiłem, ale aby się opłacało, dobra. Dwóch z głowy, śnieżek. A nawet tyle nam nie potrzeba, co? Będziemy zbierać całości. Uniki!
Jeszcze ten tu przyszedł, kurwa, zasłaniać go. Dobra. Już do końca się wypstrykałem z naszej amunicji i lecimy dalej. Etap ukończony. Bardzo fajny, fajny. I cóż, ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. To jest bodajże czwarty. Chyba. Czwarty chyba, no. I co? Widzimy się w następnym odcinku, tak więc dzięki i trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie oczywiście jeszcze, jeżeli macie na to ochotę i na razie, cześć.